A Co to za przystojniak tutaj w tej kamerze dzisiaj jest? Co? Jaki on ładny! Tu już tak do mnie spojrzałaś. Nie, no ładnie jesteś. Ty... Dziękuję bardzo. Na co poleciałaś? Myślę, że na co poleciałaś? Na inteligencję. <gry> Hej, Drześcimanko, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Smarty. I dzisiaj będziemy sobie donatować streamerów, którzy mają zero widzów. Albo troszeczkę ponad tę wartość No w każdym razie będziemy starali się wyciągnąć ich skilla na potęgę Bowiem będziemy im dawać challenge'e Za które będą otrzymywać jakieś tam pieniążki Boże, jak ja słyszę słowo pieniążki To mi się od razu taki Mirek Handlarz na myśl nasuwa Nie ufajcie ludziom, którzy mówią pieniążki No ale moi drodzy, oczywiście nie byłbym sobą Gdybym nie przypomniał wam o konkursie, który dla was organizuje. Kilo w Minty do wygrania Jeżeli chcesz taki kilo w swoim ekwipunku To zasubskrybuj kanał z dzwonkiem Zostaw łapkę w górę i komentarz bo to z komentarzy wybieram zwycięzcę i oczywiście użyj mojego kodu SMARTI w sklepie, bowiem jest to wymagane do wzięcia udziału w konkursie. No i teraz, jeżeli znasz już zasady tego konkursu, jeżeli wiesz, jak już w nim brać udział, to śmiało zapisuj się, wyniki już wkrótce, także nie masz dużo czasu, no i lecimy do odcinka. Dobra, moi drodzy, co prawda, wyświetlenia ostatnio się nie zgadzają i hajs z reklam no, jest bardzo mały, ale przygotowałem małe zasoby pieniędzy, żeby tutaj troszeczkę streamerów podnajdować, więc wybierzmy kogoś tutaj sobie. Musimy zjechać nieco niżej, nieco niżej, nieco niżej moi drodzy, bo tutaj jest trochę tych oglądających, ale tutaj jest, o, live Fortnite wbijanie live jest turniej grany. Już patrzę na ciebie, już patrzę na ciebie. O, jest też kamerka. Dobra, dajmy, dajmy kumpla głośniej. No, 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 oczywiście, musimy no, no, Okej, okay, no. dobra. Już leci, już leci. Ja to widzę. Dobra, słuchajcie. piszę do niego. Gra turniej, okej. Okay. Siemka. Ile masz małych? Jednego? A czemu pytasz? <laughs> Sorka musiałem. Nie mi, ale Kurde, okay. słuchajcie, teraz się zorientowałem, że kumpel nie ma w opisie żadnego linku do donate'ów, także lipa trochę, ale mam nadzieję, że im podeśle jakiś naczacie za chwilę. Nie mam donate'ów. O, smarty, live. Siema, siema. Kurde, no kojarzy mnie, nie ma donate'ów ustawionych. Dlaczego? Lecę do następnej osoby. No nie ma donate'ów. A fajny, sympatyczny chłopak. Pozdrawiam serdecznie. Linki w opisie wszystkich autorów, których tutaj dzisiaj będziecie mogli zobaczyć. Czekamy dalej w takim razie, jakiegoś streamera bez oglądających. Tutaj wszędzie są z jednym oglądającym. Coś podejrzewam, że każdy sobie gdzieś tam na telefonie ogląda. Ja robiłem to samo, także ze spokojem, ze spokojem, nic się nie stresujcie, robiłem dokładnie to samo. Szukam jakiegoś streamera z kamerką i za chwilę się zobaczymy. Dobra, znalazłem streamera z kamerką, lecimy do niego, uwaga! Mam nadzieję, że dobrze czytam jego nickname. Shimus, Shimus, co prawda ma trzy osoby, które go oglądają, no ale odejmując go samego, to jest prawie zero. Także jest donate'ujemy. Napiszemy najpierw siema. Trzeba się przywitać na początku. Dobra, słuchajcie, Sejmus coś dzisiaj. Coś dzisiaj przybity chyba. Chyba mu gierki nie poszły. Ma zero fragów obecnie, więc dam mu pewien challenge i zobaczymy, czy podoła. Wiesz co, na, na arenach możemy być ciężko, wiesz? O, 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 będzie pierwszy o, frag? Tak mówiłem. Gościu trafia za pierwszym Dobra szanem. jest, Seamus, nic się nie przejmuj. Nic się nie przejmuj, damy ci drugą szansę. Jasno, mogę przyjąć. No i elegancko. Dobra, to jedziemy, to jedziemy oglądanie. Na arenach jest mi ciężko. No wiadomo, a ręki zawsze spocone. Dywizja czwarta widzę wbita, także nie będzie łatwo, ale o to chodzi, żeby Smartiemu coś w portfelu delikatnie zostawić. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Tej łapki w górę zapomniałem zostawić. Pamiętajcie, żeby zawsze łapkę w górę zostawić. Dobra, i znowu fajny kontencik, kurde, ja se siedzę, pićku się napiję, a odcinek się robi. Haha. <słuch> To jest życie. Tam trudna miejscówka. Ostatnio tam lądowałem, powiem wam, że tam to chyba największe zgromadzenie spoceńców jest, szczerze mówiąc. Ale jest awub. No ja z taką awubką to już by mnie tam paluszki. św. mnie. Spędziły. Spędziły. Swęd... W sensie, że gorąco by mi w palce było, bo bym chciał strzelać. Shamus to nie jest Zero Frag Challenge. Bierzcie do roboty. O, jest przeciwnik, jest. O, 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 o będzie. Jest strzelane. No, patrz! Kurde, pisa, No To jest bez sensu. Nie wierzę. No i co? Dajemy mu jeszcze jedną szansę? Ty, gdzie jest pan Co się stało z Mieciu? Mieciu, chodź! Mieciu! No tak, sobota. I wrócił do domu. Sami w, wiecie w jakim stanie. Ja nic... Nic nie wiem, że gdzieś... Mhm, no. Słyszę właśnie. Właśnie słyszę. Dobra. Tam stój, gdzie stałeś i się nie ruszaj. O, on się ledwo na nogach trzyma, słuchajcie. Oho! Oho, mówiłem. A mówiłem? Mówiłem? Dobra, bo my tu z Mieciem pitu-pitu, a tu Sejmus idzie fragi robić. Sejmus, pokaż, co potrafisz. Aha. Dobra, nieważne. <laughs> Dobra, to mi też się zdarza. Nie śmiejmy się, nie śmiejmy się. Przepraszam Szejmus. O, jest przeciwnik! Jest przeciwnik! No nareszcie! Już myślałem, że nic się nie wydarzy w tej gierce. I ucieka przed nim. O, jest pierwszy wrak i piątaczek do kieszeni Szejmusa wpada. No elegancko, elegancko, proszę bardzo. O, drugi przeciwnik. Oj, oj oj oj, problemy i to duże. Tutaj chyba graź już nieco bardziej wymagający. Uwaga! Ucieka, ucieka. Szybki edit. Dobrze. Ten się chowa tutaj, zobacz jak ucieka przed Sejmusem O, jest! Oj! Oj, mocny frag! Dobrze, no i dyszka na końcu Sejmusa No nareszcie coś tutaj pokazał mi Elegancko Seymus, bardzo dobrze Teraz będę udawał, że mnie nie ma na czacie, że poszedłem w ogóle Ale jestem zły, przepraszam Co wcinasz? Terapii Nie wierzę Dietetycznie? Dietetycznie Podobno, jak się zjedno o 21.30 Tak? się nie liczę. A czemu do 21.30 akurat? Tak mówi moja babcia. Ah, no nie to, no, no to nie mam pytań. Oj, oj, przeciwnik ma chyba lepszą tę pompę. Oj, dziabnięty, Szejmuz, dziabnięty i to mocno. Czy da radę? High Grand zdobył. zdobył, elegancko. Chyba, chyba zdobył. Ta, aj nie, niestety przeciwnik. Oj, będzie problem, będzie kłopot. Szejmuz, dawaj. Ale spokojnie Sheu! Nie rozwalaj chaty! Ty! Spokojnie! Dobra, donaj do Szejmusa już leci. Paypal'em wysłany. Mam nadzieję, że Szejmus będzie zadowolony! O! I jest! Proszę bardzo! Część wykonany, dwa fragi! Elegancko stary! Czego chcieć więcej? Haj za fragi! Dzięki smart nie naprawdę no, nie musiałeś. Dwałaś... Dobra, jesteśmy u następnego streamera. Streamer o nazwie oskic. Chyba chciałeś powiedzieć gówno Stars. Siema, no, i gdzie ten Fortnite? No, jak gdzie? Nigdzie nie ma Fortnite'a. Co ty, ja. Ja mam dosyć na razie Fortnite'a. Weź nie galerię o Ty Chyba się zdenerwował na Fortnite'a. Czemu wszyscy tak grajaczują na tej grę? No nie no, zna oski, że ja chciał grać Fortnite'a, to szukamy kogoś innego w takim razie. Dzięki za zagadanie. Dobra, mam jeszcze jednego streamera, słuchajcie, na chwilkę go wyciszę. Jest uroczy kanał o nazwie Owca Miłosza, którego serdecznie pozdrawiam. Słuchajcie, a więc robimy challenge z Owcą Miłosza. Zobaczymy, czy przyjmie challenge. A, to ty smajte. To ten smajte, co kiedyś go oglądałem, co miał 10 tysięcy subów jeszcze kiedyś. <grym>, to były czasy. Oh. Mój widz? O, proszę bardzo. Dobra, więc proponujemy challenge. Słuchajcie, tutaj coś się jest stracę trochę kaski, bo no grają składy, a na składach troszeczkę łatwiej te fragi zrobić. Pomyślę. Może mały challenge, 3 złote za każdego fraga. No, zobaczymy, czy będzie negocjował. Okay. Dobra. Ten może no być. i perfekto. Dobra, to ja zasiadam wygodnie i oglądamy. Znając moje szczęście, to zginę jako pierwszy. Rozumiałeś chyba. Ty dajesz jemu czy? <grym> no, dobrze, Pewnie daje mu 3 zł za jednego praga. Dobrze kombinuje kolega tam na czacie. Dobrze. Dobrze kombinuję kolega. Kolega, tutaj jest chyba to mięso. On ma łeb jak sklep. <śmianie> Skubaniec, że to wykminił. W sensie nie pytajcie mnie, co on ma tu w rogu. Naprawdę nie wiem. Nie wiem o co chodzi. O, o, o! Prawie pierwszy frag. Dajesz. Jaj, jaj! Ja. Blisko! <śmianie> Czy ktoś mu tego fraga zabierze? Zabrali mu! No i mój <laughs> zabrali mu broń. Dlaczego mu to zrobiliście? Dobra, jakby tych fragów było mniej, to zrobimy tak, żeby dostał piątaka, także ze spokojem, ze spokojem, nic się nie martwcie. O, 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 jest pierwszy frag, jest trujeczka zarobiona, albo piątaczek, zobaczymy. Dobrze, liczymy, liczymy wszyscy. <laughs> Ale go trolują w tej grze. Ja nie wiem że co tu się dzieje Biedny owca, naprawdę współczuję ci. Ale mi robią to samo. O, o, o! Będzie fragens! Aj, aj, aj! Będzie trudno, oj, trudno! Trudno! Ale podniosą go na spokojnie! Wraca do gry za chwilę! Nie podniosą go! Czekam tylko, Czekam tylko na edycję tylko Czekam tylko Czekam na edycję tej podłogi Dobra, Dobra. To dalej. Jedzie dalej, jedzie dalej no, jak ja mam Oj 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 ojoj oj, oj. 9 HP, no ma trudne zadanie, no Trudne zadanie mu dałem, słuchajcie nigo go ktoś od boku kajota. Podoba mi się ten streamer. Podoba się, wpadajcie. Linki w opisie. Najupadamy. No Najgorzej na świecie. i nas zostawił na świecie. Najgorzej na świecie. Dobra, jest, damy mu jeszcze jedną szansę. Smite już jest od jakichś 15 minut czy 10, a była dopytać się z Plus jeden. <grym> Ktoś tam na czacie chyba mnie wychwycił. pamiętam, jak robił. Tam jakieś rzeczy. Zapomniałem już co dokładnie. <grym> To <laughs> jest bezbłędny, naprawdę. Dobra, paru przeciwników to jest, także myślę, że owca będzie miał szansę, żeby się wykazać. Mam nadzieję, że jakieś fragi porobi nam. pokaże troszeczkę skilla. Dawaj owca! Oj, oj, oj! Blisko przeciwnik! Dawaj, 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 dawaj. dawaj. Ciśnij Majna, pomóż kumplom No! No, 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 nie, nie! Owca, nie! A ah, fajna gera. <grywa> <grywa> Dobra, słuchajcie, może fragów za dużo nie narobi, ale myślę, że za starania i za kontencik, którego nam dostarczył, ta dyszka co najmniej się należy. Dobra, się nie wiem dlaczego, ale donate nie dochodzi. Tip and donation, klasycznie. Powinniście się wstydzić. Powinniście się wstydzić, już dawno powinno być to naprawione i cieszę się, że zrezygnowałem z waszych usług. No w każdym razie, dla owcy dyszka poszła. poszła. Tam macie, o, tam macie e, potwierdzenie, że Paypalem zostało wysłane. E, mam nadzieję, że owca będzie zadowolony. Dobra, słuchajcie, mam kolejnego streamera. Maron YouTube. Zobaczymy, co nam Maron pokaże i zobaczymy, czy przyjmie od nas challenge. Ej dobra, ej panowie to zrobimy tak ee, O już tak, kombinuję ja już No to robimy to w ten sposób, że wy obijacie Ja dobijam, mam fraga Klasyczny Polak, już kombinuje Już zobaczcie, żeby pieniądz wyciągnąć No, bardzo dobrze Bardzo słusznie, kombinujcie, tak trzeba w życiu Dawaj Maron, jest Będzie fragens no, jest! tak zarobiony! Nic łatwiejszego! A propos, przypominam o subskrypcji na moim kanale. Spójrzcie na czat <laughs> Bardzo dobrze! Bardzo dobrze! Dba o swoją pozycję. Silna musi być, musi być siła. O, jest przeciwnik! Ajajajajaj, aj, aj, aj. Nie wiem, czy to było rozsądne, ale. Jest frag! Zawaliłem chłopa. Dobra, nie mam pytań! Niech będzie, niech będzie! Zaliczamy! A jeszcze musi dobić! Faktycznie! Żeby go nie podnieśli mu tylko. Oj, przeciwnie blisko, dobra. Dawaj, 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 dawaj. Dobrze. A tu ogarnięty gracz, Dobry gracz jest. Oj, niebezpiecznie Maron. Ale powalił, dobra, elegancko. Dobijaj od razu, dobijaj, bo to fragi się liczą. Maron, bo ci znowu podniosą. No! Dobrze! O nie no! Dobili mu... Dwa fragi ma, dwa fragi ma, a cztery powinien już mieć. Dobra, trzy fragi. O, piętnastak wpada, w piętnastak wpada na konto. tam jedno powalenie, bo może 20, może 20. Ty więcej niż 10 fragów chyba nie zrobi, nie? Bo ja mam 50 zł na koncie. I to do pierwszego. Oj, oj, pułapka. Jest fragens. Będzie dobijaj, dobijaj od razu. Dobrze, elegancko, to mi się podoba. To jest biznesowe podejście. Bardzo dobrze, Maron, bardzo dobrze. Za tobą chyba, Maron. Oj, co? To są jacyś Kłopoty najmama, co się tu dzieje? Janaki, a można było Marona podnieść? Można było. Dobra, donajcik wysłany. Mam nadzieję, że zaraz się pokaże na ekranie i że nie będzie się nic zbagowało tak jak poprzednim razem. Słuchajcie, donajcik się nie wyświetlił, ale sam streamer zauważył, że pasek się powiększył. Także dwie dyszki dla Marona poszły. Słuchajcie, tam troszeczkę prowizja obcięła. W każdym razie, Maron, mam nadzieję, że jest zadowolony, bo ja jak najbardziej tak. Hajs wydany. No dobra moi drodzy, na dzisiaj koniec przepierdzielania pieniędzy. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał, bowiem do końca miesiąca będę jadł bułkę z chlebem. No w każdym razie mam nadzieję, że było warto i że wywołałem uśmiech na Waszej twarzy chociaż raz dzisiaj, bo to zawsze jest sukcesem. Dziękuję za obecność. Na razie, cześć.